Witam wszystkich. Mamy dzisiaj 29 marca. Właśnie skończyłem pracę. A pracuję w tamtym domku. I tutaj za mną jest takie ugory są. Trochę lasy, takie bagienka. Byłem tu wcześniej już z 2-3 razy, tak się rozejrzeć, czy jakieś tropy były, że jakieś pojedyncze byki są. No i idę dzisiaj też. Se przejdę, nie? I tak wyszłem dosłownie 5 minut i zauważyłem, coś białego leży, no jakaś mała tyczka w krzaczorach. A tutaj obok dosłownie parę metrów robią drogę. Jest wykoszone i o kurde, ale maluszek, co to jest? <laughs> Kurde, to jest zeszłoroczny. Ale jak ja tu chodziłem? Niemożliwe, żeby to przyleżało tu, że ja tu chodziłem. Ja cię nie mogę. Ale maluszek. Jaki klocuszek mały. Zeszłoroczny smaczek. Ja cię nie mogę. Kurde, aż niemożliwe. Może wcześniej się wydawało, że to sucha trawa, ty. Ale jaki cienki, to czy nie jest to taki cienki prawie jak moje palce. Patrzcie. <laughs> Ja cię nie mogę. Jaka tyczka. Przerośnięty kozioł. Roczniaczek ma fajny taki wygięty. Kurde, ostro. To znaczy, że są jakieś tu byczki. No, że fajnie się zaczęło. Lecę z godzinkę po lata, może jeszcze coś wpadnie świeżego. Także pozdrawiam.